Cześć, tu Justyna i dziś pokażę proste pomysły na dekoracje na pierwsze urodziny dziecka. Jako że mój synek skończył niedawno roczek, a dekoracje robiłam sama, postanowiłam się tymi prostymi pomysłami podzielić. Jako pierwsza była ozdoba na krzesełko. Odmierzyłam potrzebną ilość sznurka i mniej więcej zaznaczyłam, gdzie powinny kończyć się ozdoby. I kolejno robiłam sekcję z organzy, sznurka i papierowej serpentyny, oczywiście przyczepiając je najprostszym wiązaniem. Na koniec zrobiłam też z kartonu zawieszkę. Karton okleiłam białą kartką, narysowałam cyfrę jeden, zrobiłam dziurki dziurkaczem i sznurkiem przywiązałam w odpowiednim miejscu. I tak prezentowało się miejsce dla małego jubilata. Zrobiłam też topery do wykałaczek, tak, żeby móc je powbijać na przykład w rolatki z tortilli czy babeczki. Na arkuszu pianki odrysowałam jedynki i autka, które następnie wycięłam, a na koniec w odpowiednie miejsce wtykałam wykałaczkę. I już do pamiątkowych zdjęć wykonałam też dużą balonową jedynkę. Na początku zrobiłam taki stelaż z patyczków, które kiedyś kupiłam właśnie z jakimiś balonami. Patyczki łączyłam za pomocą przezroczystej taśmy klejącej. Do tak przygotowanej jedynki klejem na gorąco przyklejałam nadmuchane balony. Okazało się, że po podniesieniu cyferki te balony tak sobie dyndały, co mi się nie do końca podobało, więc postanowiłam również klejem na gorąco, ale już takim nieco wystygniętym, połączyć ze sobą balony, tak żeby były raczej nieruchomo. No i tak prezentuje się balonowa jedynka. Wymyśliłam sobie, że zrobię kruche ciasteczka w kształcie jedynek, więc nawet do tego celu zamówiłam sobie taką wykrawaczkę do ciasta w kształcie jedynki właśnie, która niestety w podróży gdzieś wsiąkła, zaginęła, nie ma. No więc uznałam, że muszę zrobić tą wykrawaczkę z czegoś sama, bo nie chciałam rezygnować z tych ciasteczek. Wpisałam w internet, z czego można takie coś zrobić, no i wyskoczyło mi, że można zrobić to z puszki po jakimś napoju. No i właśnie uznałam, że spróbuję zrobić tą wykrawaczkę z tej puszki. Okazało się, że to nie było tak łatwe, jak pokazują na filmiku. Nożykiem do tapet wcale nie dało się tego ciąć tak naprawdę. Z pomocą przyszły mi nożyczki. I kiedy już wycięłam odpowiedni pasek, to okazało się, że złożenie z niego jedynki w takim jednym fragmencie też wcale nie było takie proste, więc to, co zrobiłam, to na papierze do pieczenia narysowałam jedynkę, kształt, który byłby dla mnie odpowiedni.
Na tą długość podocinałam właśnie te fragmenty puszki i połączyłam to wszystko klejem na gorąco. Tylko że nie pomyślałam, że wypadałoby zrobić lustrzane odbicie, czyli po prostu przewrócić ten papier na drugą stronę, bo tak niestety dołożyłam sobie sama pracy, ponieważ kiedy już miałam tą górną część zrobioną klejem, musiałam tą foremkę tym klejem jeszcze raz, tym razem z drugiej strony przykleić i oberwać tamten poprzedni klej. No i powiem tak, ciasteczka wyszły, foremka wykrawaczka się sprawdziła, natomiast już pod koniec okazało się, że ona raczej nie przetrwa, <laughs> więc wylądowała w śmieciach, jak tylko skończyłam robić ciasteczka. Ale mimo wszystko pokazuję ją tutaj, żeby powiedzieć, że da się coś takiego zrobić. Z małą taką uwagą, że jeśli robicie jakąś wykrawaczkę, która będzie symbolizowała jakąś literkę czy cyferkę właśnie, to kiedy będziecie to kleić, pamiętajcie o tym, żeby zrobić najpierw lustrzane odbicie. A i jeszcze dodam, że ten klej na górze był dobrą decyzją, ponieważ kiedy wykrawałam te ciasteczka, to ta wykrawaczka nie wrzynała mi się w ręce. No i żeby nie było, tak prezentują się ciasteczka. Ok, i to już wszystko na dziś, a jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!